Proszę Państwa, ja chciałem dzisiaj na marginesie najnowszego vloga przekazu pana Grzegorza z kanału W Posłudze właśnie trochę się wypowiedzieć, skomentować. Widać, że coś groźnego musi w trawie piszczeć, wisieć w powietrzu, bo według pana Grzegorza Wróblewskiego z tego kanału mamy wielkie wezwanie, według niego wielki przekaz duchowy, prawda, do wielkiej nowenny pokutno-błagalnej, przebłagalnej, nawet, proszę Państwa, z leżeniem krzyżem. Więc pan Grzegorz ogłosił to wielkie wezwanie z nieba do tej pilnej nowenny, wielkich modłów, postów i plus zbiórek, bo coś ważnego i groźnego może się wkrótce zdarzyć. Chce nas jak gdyby przygotować i uratować, bo coś wydaje się być w drzwiach. No proszę Państwa, to jest może mało zachęcające, prawda? Mam nadzieję, że to tylko na przykład ostrzeżenie przed zadymą czy obostrzeniami po wyborach i wezwaniami do nawrócenia. Ale może to też zwiastować, bo uważane jest to za niezwykle ważne i pilne, więc może to zwiastować nie tylko tak zwane prześwietlenie sumień, ale i jakieś nieszczęścia, klęski, katastrofy przyrodnicze, turbulencje gospodarcze, nowe zarazy, bo właśnie widzimy, że tam w Kazachstanie jest nowa zaraza i w Chinach mamy przecież elementy dżumy, więc, a nawet mogą się zdarzyć jakieś wydarzenia wojenne, może nie u nas, ale w świecie, prawda? Niektórzy z tych różnych wizjonerów ostrzegają też przed przymusowymi szczepieniami, a nawet prześladowaniami Kościoła i konserwatystów. No, może to drobna przesada, no ale niestety niczego w obecnych czasach się nie da tak naprawdę wykluczyć. Ale może wielkie modły, pokuty złagodzą zły los i oddalą, złagodzą nieszczęścia.
No bo właśnie ostatnio niepokoi to, że w Chinach pojawiły się przypadki dżumy demonicznej, a w Kazachstanie jakaś nowa wersja zarazy, podobnoć to na bazie koronawirusa wersji, ale z bardzo groźnym, niebezpiecznym, częstokroć śmiertelnym zapaleniem płuc. Więc nie ma lekko. Więc te wezwania wydają się być bardzo na czasie i nie należy ich według mnie zlekceważyć, tylko się do nich przyłożyć. Więc ora et labora i bezzwłoczna.